A jest legalny?
A pan palił marihuanę?
Nie.
Nigdy?
Nie, nigdy.
No to dlaczego się pan w to zaangażował?
Bo uważam, wie pan, to nie trzeba czegoś robić, żeby się coś angażować. Znaczy nie trzeba być...
Nie, ale bo alkohol jest oswojony kulturowo.
Dlatego, że...
To znaczy rzeczywiście ma dramatyczne skutki, tu się zgadzamy często w przypadku bardzo wielu ludzi, ale przynajmniej jest oswojony. Marihuana w Polsce nie jest oswojona.
Natomiast w Europie jest oswojona, młodzi Polacy podróżują potem i w związku z tym mamy sytuację, że policja skupia się na wyłapywaniu młodych ludzi posiadających te 15 gram, zamiast skupić się na rzeczach, które są naprawdę ważne i na tym powinno polegać państwo. Państwo powinno skupiać się na prawdziwych zagrożeniach, a nie pseudozagrożeniach. Posiadanie 15 gram nie jest poważnym zagrożeniem.
A macie poparcie dla tego projektu?
To się dopiero okaże, bo mamy poparcie w poszczególnych klubach. Ja dziękuję, że pan podniósł ten temat, bo on jest ważny. <clears throat> Mogę powiedzieć, że w czerwcu chcemy tą ustawę położyć, podpisaną przez posłów klubów parlamentarnych koalicji i być może również popartym przez Konfederację, ale nie mogę zadeklarować w imieniu kogokolwiek innego niż siebie.